Siema, z tej strony Martyn i ogólnie chciałem nagrać dla Was film w dzień, kiedy będę miał czas i nie będzie nikogo u mnie w domu. Tak, nie będzie u mnie nikogo w domu. Będę sam. Poczekajcie chwilkę. O, dobrze, już jestem. Więc tak, poprawka. Nigdy nie jesteście sami w domu. Tak ogólnie to chciałem dzisiaj nagrać dla Was grę. Konkretnie taką grę. Nazywa się GTI Racing. Pożyczył mi ją taki kolega, Marcin. Do jego kanału macie jego nick w opisie. I chciałem nagrać tą grę, ale był taki problem, że tutaj mam za słaby komputer i on, no, ta gra na nim po prostu nie działała. No ale ogólnie za to, że chciałeś dla mojego kanału dobrze, dzięki, tam macie do niego w opisie nick jego, ale ogólnie nie chciałbym też, żeby było coś tego typu. O ty p***ie. Dałeś Marcinowi grę, która nie działa. Nie moja wina, taki ma komputer. Unsub! Mamy wtedy do czynienia z typowymi gimbusami. Przed chwilą przeczytałem, że gimbus to ktoś, kto chodzi do gimnazjum i jego IQ jest mniejsze od, no nie wiem, majonezu. A uwierzcie mi, że znam takich ludzi. Na przykład takich, co siedzę sobie na przykład. Wygląda to mniej więcej tak. Ej ty, wyłącz to gówno. Co? Gówno. Wyłącz. Posłuchaj serapu albo popka. No, albo na przykład coś takiego. Miał być live wczoraj. No tak, ale coś mi nie wyszło. Co ci nie wyszło? Miał być live. Unlike, unsub i negatywny komentarz. To są właśnie gimbusy. To są ludzie, którzy uważają, że jeśli oni na przykład lubią rap, to wszyscy mają lubić rap, bo rap jest super, a reggae już nie. Co? Uważaj, bo ci przy... Ty mi coś zrobisz. Żebyś wiedział. Aha. Oh fuck! Tacy ludzie są dziwni i chorzy. Pamiętaj, jeśli zachowujesz się w taki sposób, to jesteś gimbusem, a gimbusy to takie ścierwo. Tylko proszę nie mylić gimbusa z gimnazjalistą, bo gimbus, a gimnazjalista to co innego. Gimnazjalista to uczeń gimnazjum, a gimbus to uczeń gimnazjum, który jest tępy. A skoro już mowa o gimnazjum i o szkole, to warto by było powiedzieć o tym, jaki jest plan lekcji i mniej więcej rozkład dnia. Przyjrzyjmy się na przykład takiemu czwartkowi. Więc tak, czwartek, WF, WF, technika, plastyka, historia, muzyka, religia. Przede wszystkim, nie ze wszystkich przedmiotów jest praca domowa, ale dajmy sobie na to, że technika trzeba coś zrobić w domu, plastyka trzeba coś zrobić w domu, historię trzeba dorobić pracę domową i ewentualnie jeszcze religia.
To parę lekcji już jest. Potem trzeba się jeszcze nauczyć. Następnego dnia jest geografia, jest informatyka, na którą nie trzeba się uczyć chyba. Mi się jeszcze nie zdarzyło, żebym się musiał uczyć na informatykę. Matematyka, angielski, niemiecki, polski, WDŻ. Więc trzeba się uczyć. I to zajmuje cały dzień. Bo załóżmy, że na przykład w ten dzień, w czwartek, trzeba będzie odrobić pracę domową z tych kilku lekcji, a następnie nauczyć się na geografię, może matematykę, angielski, niemiecki, ewentualnie jeszcze polski. A dlaczego? Dlatego, że uczeń z każdej lekcji ma być przygotowany z co najmniej trzech ostatnich lekcji. I to jest kurna chore. Przed chwilą za pomocą kalkulatora takiego Windowsowego obliczyłem, że gdyby uczeń miał codziennie się uczyć na te wszystkie lekcje i gdyby miał odrabiać wszystkie prace domowe i tak dalej, gdyby miał to robić wszystko tak, jak jest zaplanowane w szkole, spędziłby na tym co najmniej 7 godzin. Co najmniej. Czyli, że mógłby więcej. Ja w czwartek kończę o 14:25, co oznacza, że gdybym, plus do tego, że odrabiam pracę domową, uczył się z każdego przedmiotu z ostatnich trzech lekcji, siedziałbym nad lekcjami do 21. Ale pieprzyć to, że plecaki ważą po 10 kilo, a my musimy się uczyć do 21. No, więc to by było już na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Dzięki za oglądanie i cześć.